Cześć, witam wszystkich bardzo gorąco, moi drodzy, Totally Accurate Battle Simulator. Gra, która jest dostępna na Steamie, natomiast jest to pre-alpha symulator wojny. E, można grać, jak widzicie, kampanię, można grać generalnie jeden na jeden, może, czekajcie, no chyba tak. Można grać na przykład coś takiego local co-op z kumplem, możecie sobie to na jednym kompie zrobić. Zobaczymy, słuchajcie, kilka tutaj już poziomów mam ukończonych. E, level pierwszy, przeciwnikami, moi drodzy, tutaj mamy przeciwników wypisanych i ja oczywiście tutaj mam możliwość wystawienia odpowiedniej ilości jednostek i takie pieniążki. Tutaj mamy, jak widzicie, na przykład bokser kosztuje piętnaście i jest warty jako jedną jednostkę. I na przykład zrobimy sobie taką tutaj armię tych bokserów. Zobaczymy, kto wygra. No i to jest cała gra. O to w tym chodzi generalnie. Będziemy musieli zobaczyć, czy bokserzy wygrają, czy tutaj, jak widzicie, chłopi. No, moi są czerwoni. No, jak widzicie, kurde, tutaj doszło do zwarcia. Czy będzie tak zwana stójka? Nie no, do... no nie mówcie, że chłopi porobią, kurde. Jeden na jeden, bokser kontra niebieski. Zobaczcie, kto wygra. Fanga w nos. Kolano, ale go wziął pod pas. Dobrze, cios pod nerkę. Cios pod nerkę i zwycięstwo. Okej. Tak wyglądał poziom pierwszy. E, zrobimy sobie jeszcze, powiedzmy, tutaj jakieś trzy początkowe poziomy i skoczymy sobie do poziomu, który razem z widzami tutaj na live żeśmy ukończyli. Dobra, mamy teraz tak, e, Barbarians i Farmers. Barbarians i Farmers. Możemy osiemset. Słuchajcie, jakbyśmy tak zrobili to... Jakbyśmy to zrobili na łuczników, jakbyśmy dziesięciu łuczników tutaj dali, nie wiem, czy by oni zdążyli dojść do... A nie, zdecydowanie. Za dużo ich jest. To musimy zrobić trochę inną taktykę. Zobaczcie. To są moi łucznicy. Niby spoko, ale oni bardzo szybko będą się tutaj przybliżać. Więc łucznicy po prostu bardzo łatwo zginą. O kurde, jeden ze swojego dostał. Tak, no niestety. Tu nas porobili. Patrzcie. O, farmerzy na te widły. Ty, a ty co robi? Patrzcie. On był na tyle głupi, że nawet nie wiedział, że nie ma szans z nimi. Ty, oni go nadziali? Nie. Teraz go nadziali. <laughs> Dobra, to zrobimy sobie teraz jeszcze raz. I zrobimy już to inaczej, tak? Czyli na przykład weźmiemy sobie już tutaj Spearmanów, myślę. Weźmiemy sobie ich tak, tutaj damy kilku. Tutaj damy kilku. Teraz możemy sobie farmerów trochę pobrać. Farmerów. Eee, tarczowników. No nie wiem, czy tarczownicy są tacy super. Mm, to raczej nie będzie dobre. Wikingowie. Wikingowie są ekstra. To weźmiemy taką linię wikingów, tutaj strzelimy. Dobra, zobaczymy teraz, kto zwycięży. Wikingowie są fajni, ponieważ mają, jak widzicie, tutaj takie tomahawki i jeszcze mają dodatkowo e, tarcze. Także oni tutaj na tą tarczę przyjmują pierwsze obrażenia i teraz idą moi farmerzy, kurde. Wkurzeni mocno.
Ci Spearmeni niestety... O kurde. A ci co robią, moi drodzy? Doszło do tak zwanego pocałunku podpachowego. <laughs> Patrzcie, jakaś tajna... Nie, ostatni nam został, gwałcą go. Ostatni... O, fuck. Trzeba jeszcze raz. Moi drodzy, musimy powtórzyć. E, zrobimy sobie... Albo samuraj. Nie, bo za bardzo chyba tutaj kombinujemy. Zrobimy mega farmer. Co? Zrobimy mega, mega farmer linię. Zobaczcie to. Linia farmerska. Tak zwana linia pierwszej, a, pierwszego ataku. I tutaj po bokach jeszcze zrobimy. Right fa- O kurde, a ten gdzieś poszedł na, na górę, zobaczcie. Right farmerów. Rozpracowana taktyka to jest, słuchajcie, latami. Napoleon byłby dumny. Dobra, nasi już tutaj zdecydowaną przewagę ogarnęli. Problemem jest to, że jeżeli ja ich tak trzymam w kupie, to oni sami siebie zabijają. Wzaj- no jednego widzicie, chcą zabić, chcą go zadźgać, ale zakleszczyli się wszyscy. Doszło do zakleszczenia. Czy to jest jakaś formacja bojowa? Tak, tak zwany grill. I teraz niespodziewanie, słuchajcie, pyk. Yeah. Tego nadział na dupala. Z tym i z tym musimy go porobić. No halo, co to jest? Densy jakieś dziwne? Come on, od tyłu go, od tyłu go! Tak! Udało się. <laughs> Dobra, to teraz, yy, słuchajcie, teraz przejdziemy sobie do tych misji, które pozostały mi, jak widzicie. Tutaj już jest ciężkie, trzynasty poziom. Wikingowie i tarczownicy. E, pierw zobaczmy wikingowie. Czekajcie, jak wyglądali wikingowie? Play. Aha, wikingowie to byli... Wikingowie to byli ci z tarczami. Dobra, ja bym zrobił coś takiego. Ja bym na charioty zrobił, bo mamy tutaj coś takiego. To jest bardzo dobre zresztą. Uniwersalna, że tak powiem, jednostka. To są rydwany, jak widzicie, napędzane, kurde, siłą mechaniczną. I rydwany wjeżdżają w nich po prostu. Grubo. Myślę, że rydwany to jest taka uniwersalna broń. Jak nie wiadomo co zrobić, to trzeba rydwan wziąć. Tylko niestety, ale pozostał ostatni ry... Ostatni rydwan, ale on ma wylew. On może sam sobie, sobie zrobić... O kurde. Słuchajcie, z rydwanami było ok. Tylko rydwany trzeba by było jeszcze zamienić. Weźmiemy sobie, weźmiemy sobie dwa rydwany. Ale weźmiemy oprócz tego, weźmiemy sobie katapultę i musimy wziąć tutaj powiedzmy jakichś farmerów. Tutaj farmerów damy. Akcja. Coś takiego. I barbarianów na początek. Dobra. To jest, to jest moja taktyka. O nie, zapomniałem, że katapulta bije w naszych! O fuck. Zapomniałem, że katapulta taki ma wylew. Dobra, ale jest lepiej. Jest lepiej, zobaczcie. Rydwany porobiły. Teraz pozostają już tylko i wyłącznie zwykli tutaj chłopi.
Kurde, aż patrzcie, ten używa magicznych mocy. <laughs> Jak przyjmuje wszystko dzielnie. Już nie ma, po prostu przebite. O kurde, jakie... Raz, dwa. M V P. Dobra, został ostatni. W plecy mu strzelcie. Dawać go! No patrzcie, jaki Rambo. Wzi- bierze to wszystko na tarczę. Jaki cios! Nie! To się nie może tak skończyć. No dawaj, strzel w niego. Przestrzel mu to! Nie! Tajemny cios shieldem będzie zaraz. W plecy! Tak jest. <laughs> Udało się. Dobra, czternasty. Tylko łucznicy są. Tylko łucznicy. Tylko łucznicy. Na shieldmanów bym wziął. Dobra, zrobimy coś takiego. A zobaczmy, jak oni są ustawieni. A, tak są ustawieni. No dobra. Kurde. To już wszystko wiemy. Zobaczmy. O kurde, oni nie dojdą tam. Zobaczmy to. Ilu łuczników jest? Ja pierdzielę. Kurde, ale obrywamy. Co tu się dzieje? Ty, patrzcie, ja jestem teraz, moi drodzy, formacja jeża. Dobrze, dobrze! Ale wbili w nich, moi drodzy. Ja pierdzielę. Mm. Troszkę nam zabraknie normalnych wojsk. <laughs> Bo oni mają choroby wszystkie. I zostało nam dwóch. Tylko dwóch nam pozostało teraz, zobaczcie. A, już tylko jeden, ale cios. Musimy to zmienić. Musimy jak najszybciej zmienić taktykę. Czyli musimy wziąć... A jakby te czarioty, znowu uniwersalna sprawa. Tu, tu, tu. Zobaczmy, ale trzema nie damy rady. Oni nas zastrzelą, zobaczcie to. O kurde, ale poszło bokiem. Czarioty w sumie rozgromiło. <laughs> Słuchajcie, to jest pogrom. To jest pogrom. Porobieni. Aż, kurde, dostałem znowu od Juliusza na materiale. No dobra, dzięki Juliusz. Zapomniałem tego wyłączyć. Co tu się dzieje? Kurde, dobra, Spearman Vikings. O, Wikingowie. Dobra, weźmiemy sobie katapultę. Katapultę jedną.
Zrobimy tak. I teraz weźmiemy jeszcze sobie barbarianów. Dobra. Dawać. Patrzcie, jak on ładuje tą katapultę. Patrzcie to. Hmm? Całym sobą. Niestety niecelnie. O nie! Pół naszego wojska pójdzie się kochać teraz. Kurde, gdzie on podjechał? No w sumie dobrze podjechał. A w kogo on bije? Nie, nie tam! O nie, ten od tyłu, ten od tyłu, jak mu sprzeda zaraz tajemny cios. Nie, nie bij go, nie bij go! Patrzcie, zaklinował się. W kogo oni uderzają? Został ostatni, oni muszą iść na niego. On się zablokował tutaj. No patrzcie, jaki wylew. Nie mogą do niego dojść. Dobrze, dostał fangę w nos. Dostał fangę w nos. Dobra, mamy następny samuraj. Uuu, to weźmiemy takich muszkieterów. Na samurajów. O nie. A zobaczmy, co to jest. Jak działają samurajowie. <gasps> A, oni... Jaka mapa zresztą, zobaczcie to. Oni może ich wyrżną tak. Dobrze! Przez wodę idą, to są wolni. O kurde, ale jak dojdą do nas, to G G. O nie! O nie! O, porobili nas! Samurajowie na jeden cios, pyk. Dobra, musimy jeszcze raz zrobić. To ma sens. To ma sens, ale łuczników musimy wziąć. I po prostu zrobić tak. I oni już tutaj będą strzelać. O nie, niektórzy się wywrócili. Okej. O kurde, dostali. Dawać, dawać. Zrzucić ich. Dobrze, pojedynczo. Nie do wody, nie wchodźcie do wody. <laughs> Ten dostał w plecy od swojego. Dobra, ta taktyka nie jest dobra. Musimy jednak rzucić jakiś im na pożarcie, słuchajcie. Musimy im dać przynajmniej jakichś farmerów. Myślę, że tutaj farmerzy są zdecydowanie najważniejsi. I teraz archerów weźmiemy. Ale archerów to musimy tak rozmieścić, wiecie, logicznie. Tutaj powiedzmy kilku, żeby jeden na drugim nie stał. I teraz weźmiemy jakichś chłopów zwykłych, tutaj rzucimy na start. Dobra, teraz to się musi udać. O nie! Ale to jest na takim obszarze?
Dobra, ale oni przynajmniej tutaj stłumią ten pierwszy atak. Dobrze, damy radę. Już niewielu zostało. Tak jest! Zwycięstwo. Victory. Dokładnie, następny. Samurai Archers. Oj, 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 Samurai Archers. No to co? Moi drodzy, no to prosta sprawa. Charioty. Go! Patataj przez wodę. Tak jest. Come on. A jeszcze zobaczymy inne. Inne tam są jakieś super budowle. Znaczy nie budowle, tylko jakieś machiny oblężnicze. Dobra, już niewielu zostało. Koniku, patatajuj! Dobrze. Dawać go! I został jeden. Nie, jeszcze jeden jest. Boom! Kto jeszcze żyje? O, on z nim był! Zobaczcie, ten się tam wpieprzył na ten rydwan. Dobra, sprawdzamy następny. Jakie my, jakie my tu poziomy mamy w ogóle? Słuchajcie, my już mamy osiemnasty poziom z dwudziestu. Samurai Vikings. Dobra, weźmiemy to na środek. Tu weźmiemy samurajów. Shieldmanów. Shieldmanów. Weźmiemy sobie jeszcze Spearmanów. Sprawdźmy to. Patrzcie teraz, patrzcie to. Porobiony. A ty co? I to już? To już jego robota była wykonana. No dobra, ale to chyba wystarczy. Chociaż nie, bo samurajowie tutaj się wpieprzają. Zobaczcie, jaka jest akcja. Samuraj swoją kataną walczy. Ja tutaj shieldem odpieram atak. Ten idzie, jakby już nie mógł tej tarczy nieść do przodu. Kurde. Dobrze, cios pod nerę. O, ale to był backstab. No i teraz jeden na dwóch, jeden na dwóch. Kto wygra, kto zwycięży, kto zrobi pierwszy atak? Jest pierwszy atak, czy będzie odpowiedź? Niestety. Ja pierdzielę, moi drodzy, ta gra powinna być normalnie jako... E, do Esla powinna dać. Esl powinien ją dodać. Poacherów trzeba dodać. Nie, no to czekajcie, balistę zrobimy. Balistę tutaj. Zrobimy sobie z dwa charioty. I musimy zrobić tych farmerów. Nie, spearmanów. Gdzie jest spearman? Dobra. Moc celtycka. Lecim.
Ty, co on robi z tą balistą? On nie może się... Gdzie ty strzelasz? Nie, tutaj, nie... <laughs> Dobrze, dobrze. Dobrze! Ta balista dobra jest. Nice. Kurde, ale tutaj walczą. A, niestety przedarli się. A, przedarli się do balisty. To już jest koniec. O, chociaż, chociaż! On by musiał się odwrócić. Dobrze, kurde, ten balistą walczy. A, rozwalili mi balistę. Uuu, poszedł w powietrze. No to weźmiemy jeszcze coś. Myślę, myślę, że tutaj łuczników śmiało można wziąć. Tylko żeby w plecy sobie nie strzelali. Dobra, spróbujmy na łuczników samych. Ich nie ma zbyt wielu. Ale oni... No właśnie, słabo. Nie, chociaż wywrócili się. Nie, na tarczę za mocno, za mocno przyjmują na tarczę. Tutaj musimy wziąć jednak shielderów, słuchajcie. Weźmiemy sobie shielderów. Za shielderami weźmiemy sobie na pewno jakiegoś chariota, jednego, nawet dwa. Weźmiemy sobie spearmanów kilku. Weźmiemy sobie farmerów, bokserów. Słuchajcie, cała hołota. Cała hołota. Jedziesz. Patrzcie teraz. Dobrze. O kurde, rydwan rozwalili. A ten rydwan drugi też nie wjechał. A co ci robią? Głaszczą kamień. To nie jest deska surfingowa, nie możecie tak grać. Samurajowie są zbyt mocni. Dobra, ale mamy teraz zdecydowaną przewagę liczebną. Zobaczcie tego. <laughs> Nie, nie bij, nie bij go w plecy. Dobrze. Tak jest, w tył. Nie, nadział go. O kurde! Jak się odwinął. Jaki ślizg na tarczy. Nowoczesna technika walki. Oa! I w plecy. Tak jest. Tak to się robi, kurde. Dobra, dziewiętnasty poziom z dwudziestu. Uuu. Muszkiety. Dobra, sprawdźmy, czy tradycyjny chariot wystarczy. No bo zobaczcie, co oni mają.
Dobra. Musz- w muszkiety trzeba wjechać. Dawać! Dobrze. Wjedziesz. Ten jeden się zablokował. Dobrze! I jakie to było zwycięstwo łatwe. Come on. dwudziesty. Chicken Man Man. To jest boss. Czy to jest boss? Na dwudziestym poziomie? Tak, moi drodzy, to jest Chicken Man Man. Czyli na pewno by musi-, musimy wziąć tak. Dwa charioty. Albo i trzy. Weźmiemy sobie łuczników. Katapultę jedną. Nie. Katapultę nie. Shieldowników. Samurai. I farmerów. Go. O kurde, jaki człowiek kurczak. Ty, on wyrzuca... Moi drodzy, on wyrzuca z tyłka innych ludzi. Nie wierzę w to. I kurczaki jeszcze wyrzuca. Bijcie w niego. On ich, on ich normalnie przechodzi. Dobra, zabiliśmy go. Ale kurczaki wychodzą... A, kurczaki wychodzą z tyłka tych, tych. Kurde, kurczaki są zabójcze. You beat the pre-alpha. Ukończyliśmy pre-alfę. Dokładnie. A teraz oczywiście jest tryb sandbox. Słuchajcie, tryb sandbox i yy, tryb bardzo fajny, bo możemy tutaj sobie oczywiście wszystkim zarządzać, na przykład pustynia, Japonia, Winter Hills. Oczywiście możemy z jednej strony zarówno dać na przykład jakąś armię i z drugą strony możemy jakąś armię i możemy w ten sposób na przykład zasymulować walkę. E, fajna rzecz do na przykład bitwy, nie wiem, dwóch znajomych, tak, siadacie na jednym kompie, jeden na przykład uzgadniacie sobie, że po lewej stronie powiedzmy będzie pierwsza osoba i jakiś tam budżet określacie i po drugiej stronie, no i wtedy można na przykład sobie zobaczyć jakąś taką przykładową walkę z użyciem prawie wszystkiego. O, Chicken Man i Chicken Man, no i zobaczcie, tutaj jest dopiero konkretna walka. Poszło! No i teraz jest też zabawa. Człowiek kurczak na człowieka kurczaka. No oczywiście tutaj już się zaczynają ściny. Tak to jest na tych, tak to jest w tych grach. Jak się używa zbyt wielu, jak widzicie, jednostek. Kurczaków za dużo jest. Z tyłka za dużo kurczaków wychodzi. No ale chyba niebiescy wygrają. No tak mi się wydaje. O kurde, przewrócił się czerwony, ale jednak żyje jeszcze.
Dawać! Ci tu jeszcze walczą. Kurczaki wychodzą z tyłka. O nie, niebieski się położył. Niebieski się położył. I niebiescy zwyciężyli. No i tyle, moi drodzy. Tyle w tym temacie. To była taka właśnie gra luźniutka. Eee, cóż mogę powiedzieć? Zobaczymy, może kiedyś jeszcze nagram z kimś. Usiądziemy i ponagrywamy, będzie wesoło. Także e, to była gra Totally Accurate Battle Simulator. Jeżeli wam się podobał materiał, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie i tymczasem e, śledźcie mnie na Facebooku i na YouTubie. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.